Cześć wszystkim, Natalia Skibińska, Pasjo Human Microbiome. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z jelit kropka p l. Witam Panią doktor nauk medycznych Marię Bartoszewicz, Gdański Uniwersytet Medyczny.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co piszczy w jelitach, czyli będzie słów kilka o probiotykach. Naszą florę bakteryjną stanowią biliony mikroorganizmów. Głównie są to bakterie, z którymi żyjemy w symbiozie. I one zyskują jakby dzięki nam miejsce do rozmnażania, a my dzięki nim wsparcie w odniesieniu do naszego układu pokarmowego, układu immunologicznego czy też układu nerwowego. Dlatego o takich małych lokatorów należy odpowiednio dbać. I właśnie dzisiaj będzie troszeczkę o tym. Porozmawiamy sobie o bakteriach probiotycznych. Pani Mario, co to są probiotyki?
Tak, rzeczywiście warto zawsze zaczynać od definicji. Probiotyki. Według y, definicji W H O to jest y, suplement, pokarm, który zawiera bakterie probiotyczne, właściwie nie bakterie, drobnoustroje probiotyczne.
Mhm.
A drobnoustroje probiotyczne z kolei, no to właśnie bakterie, ale także grzyby, które mają, mogą wywierać pozytywne działanie na nasze zdrowie. W związku z tym no, warto rozróżniać te dwa pojęcia, chociaż no, na dobrą sprawę właściwie według tej pierwszej definicji to jest zupełnie poprawne pojęcie. No, warto też zwrócić uwagę na samo to słowo probiotyk, z greckiego dla życia, w odróżnieniu od antybiotyk, który jest przeciw życiu. Oczywiście tutaj te anty przeciw życiu, no nie naszemu oczywiście, a bakterii, ponieważ antybiotyk ma za zadanie zabić te bakterie.
Tak, tak, tak.
Mówiła Pani kilka słów, no probiotyki, one wymagają bardzo dużo słów, <laughs> ponieważ są uważane teraz za nasz dodatkowy organ, który spełnia tak dużo pozytywnych funkcji w naszym organizmie, że opisanie ich w kilku słowach jest zupełnie niemożliwe. Odkrycie tych bakterii probiotycznych i ich wszystkich pozytywnych skutków, ich pozytywnego działania na nasz organizm doprowadziło do tego, że no, trzeba było zweryfikować w ogóle pojęcie gatunku człowieka. Nie jesteśmy, okazało się, że nie jesteśmy jakąś jedną niepodzielną istotą.
Tak.
Jesteśmy w zasadzie superorganizmem czy nadorganizmem, który no, składa się nie tylko z naszych komórek, ale właśnie z komórek tych bakterii probiotycznych. I rzeczywiście te bakterie żyją w nam, z nami w totalnej symbiozie. Ani jed-, żadna, żaden z tych tu komponentów człowieka właściwego nie może bez siebie żyć. Musimy mieć bakterie, bakterie muszą mieć nas.
A
Dlatego, dlatego jest to no, temat, który jest szeroko poruszany i mam wrażenie, że właściwie chyba już wszyscy słyszeli o bakteriach probiotycznych, czy w zasadzie o probiotykach bardziej, ale, ale ich wszystkie funkcje no, nie są znane szerszemu, e, szerszemu ogółowi. W związku z tym warto no, powiedzieć sobie o tym, co one dobrego dla nas robią.
no i właśnie, dlaczego one są tak ważne? <laughs>
No przede wszystkim to chyba właściwie no, w tych dzisiejszych czasach, kiedy zmagamy się z pandemią, warto pamiętać, że one budują naszą odporność, że mają bardzo duży wpływ na nasz układ immunologiczny. Dbanie o te bakterie, o ten mikrobiom na pewno przełoży się pozytywnie na, na naszą odporność także wobec tego wirusa. Ale inne funkcje, no, produkują dla nas witaminy z grupy B i K, a obniżają stężenie złego cholesterolu, obniżają ciśnienie, przy-, przyspieszają ruchy robaczkowe, czyli wpływają na perystaltykę naszych jelit. Ojejku, no, zabezpieczają nas przed patogenami w ten sposób, że dzięki ich dużym właściwościom adhezyjnym przylegają do ścian jelita i konkurują z bakteriami patogennymi o miejsce, po prostu zwyczajnie nie pozwalają im się zagnieździć w, w ścianach jelita takim patogenom jak niektóre Escherichia coli czy, czy Salmonella. Mają też, no przede wszystkim one też spełniają taką rolę, że trawią za nas, właściwie nie trawią, rozkładają te polisacharydy, które nie zostały strawione przez nasze własne enzymy. Produkują dla nas krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, też substancja, która bierze udział w procesach immunologicznych i ma wiele innych pozytywnych funkcji. A na przykład wiążą w naszym organizmie cyjanotoksyny i mykotoksyny, czyli nawet w ten sposób zabezpieczają nasz organizm. Jeszcze kilka innych funkcji, które teraz nie, nie, nie pamiętam, ale jak dają, da mi Pani czas, to sobie jeszcze <laughs> przypomnę, cóż one co więcej dobrego dla nas czynią.
Pewnie. Dobrze, to, a w takim razie co robić, żeby o nie dbać właśnie? O tych.
Musimy dostarczać po prostu im pożywienia, czyli nasza dieta musi zawierać dużo błonnika, czyli właśnie tych niestrawialnych przez nasze enzymy polisacharydów. Bardzo dobrym źródłem takich polisacharydów są no, świeże owoce i warzywa. Jednym z takich warzyw jest cykoria, która zawiera bardzo dużo inuliny, to jest znany prebiotyk.
Powinniśmy wręcz dostarczać naszemu organizmowi także tych bakterii probiotycznych, ponieważ te wszystkie właściwości, o których mówiłam, a których zapomniałam powiedzieć, nie ma jeden gatunek bakterii, znaczy żaden gatunek bakterii nie spełnia probiotyczny, nie spełnia tych wszystkich pozytywnych korzyści.
Mhm, zgadza się.
W związku z tym powinniśmy dbać o to, żeby dostarczać sobie różne gatunki tych bakterii. No to mogą, to może nam ułatwiać suplementacja bakteriami probiotycznymi. Jeżeli decydujemy się na taką suplementację, to zawsze warto przeczytać skład takiego suplementu właśnie po to, żeby tam było jak najwięcej tych gatunków, gatunków bakterii czy też grzybów, bo są także probiotyczne grzyby. Ale ta zrównoważona dieta zawierająca dużo surowych warzyw i owoców, fermentowanych produktów, a na pewno pozwoli nam utrzymać właściwy poziom bakterii probiotycznych, szczególnie tych i innych, które produkują krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe,
Pani Mario, już po raz kolejny wspomina Pani o y, krótkołańcuchowych kwasach tłuszczowych. Dlaczego one są tak ważne?
ponieważ zapewniają prawidłowe funkcjonowanie jelit. Powstają w jelicie grubym w wyniku fermentacji przez bakterie nierozkładanych przez nasze własne enzymy węglowodanów, takich jak chociażby celuloza, a skrobia nie, niestrawialna. dziewięćdziesiąt pięć procent krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych jest wchłaniane w jelicie grubym, tylko około pięć procent jest wylane razem z odchodami. Krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe przede wszystkim zapewniają nam pro-, proliferację prawidłowych komórek jelitowych oraz hamują, e, namnażanie się nieprawidłowych komórek jelitowych, czyli podejrzewa się, że mogą też zabezpieczać nas przed niektórymi chorobami nowotworowymi. Krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe biorą także udział w procesach, wzmacnianiu procesów immunologicznych, czyli razem te dwie funkcje już sprawiają, że są one bardzo ważne dla naszego organizmu. Dodatkowo także dostarczają energii, ich metabolizm dostarcza energii komórkom nabłonka jelit. Te komórki są bardzo zajęte, bardzo intensywnie pracują na nasze zdrowie, w związku z tym należy przez odpowiednią dietę dbać o to, żeby tych kwasów, krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych było w naszym organizmie jak najwięcej, żeby ich stężenie osiągnęło konieczny fizjologiczny poziom.
Pani Mario, bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję.
Wspominała Pani o tym, że być może gdzieś tam przypomnią, przypomni się Pani te dodatkowe funkcje, które pełnią bakterie, czy może to już jest ta chwila?
Ojej, jeszcze dbają o to chociażby, żeby P H naszego układu pokarmowego było odpowiednie, a potrafią nas też właśnie zabezpieczyć przed, znaczy mają wpływ, czy biorą udział w zabezpieczeniu nas przed niektórymi chorobami nowotworowymi, pomagają nam w przypadku nietolerancji laktozy, ponieważ one produkują swój własny enzym, który rozkłada laktozę. A na przykład zabezpieczają nas przed działaniem enzymów fekalnych, także że naprawdę no, mnóstwo tych funkcji spełniają i, i warto, żebyśmy o nich jak najwięcej wiedzieli po to, żeby, żeby zdawać sobie sprawę, że nasz organizm no, wymaga pewnych zabiegów z naszej strony, chociażby właśnie stosowania tej odpowiedniej diety zapewniającej pokarm naszym dobroczynnym bakteriom.
Czyli pokrótce po prostu dbajmy o nich.
Dbajmy o nie, tak?
Dbajmy o nich, tak, kochajmy je, dbajmy o nie.
Dbajmy o nie, ponieważ one nam się naprawdę odwdzięczą.
Dokładnie. Bardzo dziękuję, Pani Mario, i Wam również dziękuję.
Dziękuję również.
Zapraszam Was oczywiście za tydzień do obejrzenia kolejnego odcinka z jelit kropka p l. Zapraszam Was również na naszą stronę internetową, jak i do odwiedzenia social mediów. I jak to już się stało naszą tradycją,
Tradycja. Trzymajcie się zdrowo.
trzymajcie się zdrowo!